Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest kolejny materiał z gry Ghost Recon Wildlands, jeden z ostatnich. Dzisiaj kategoria <clears throat> karabinów szturmowych, bo będę wam prezentował, a trochę ich jest, chyba najbardziej, największa, roz-, najbardziej rozbudowana kategoria w tej broni, czy też w tej sekcji broni. Tak więc bez zbędnego przedłużania lecimy. Mamy tutaj P czterysta szesnaście, a właściwie H K czterysta szesnaście, ale po przejściach trochę. Weźmy go, odnówmy. No i teraz wygląda zajebiście pięknie. Taki zajebiście ładny. Dalej mamy karabin F A L, czyli popularnie nazywane prawe ramię wolnego świata, czy też, no może nie kałasznikowem dla biedoty, ale <laughs> powiedziałbym, że to jest kałasznikow dla bogatych. O, tak mniej więcej bym określił ten karabin. Oczywiście byłoby to określenie błędne, gdyż poprawne brzmi kara, prawe ramię wolnego świata, czy też prawa ręka albo prawe ramię wolnego świata. Czasem nazywany też kałasznikowem ee, blok świata zachodu. Bardzo ładny jest, muszę przyznać. Dalej mamy S R trzy M, czyli karabinek sowiecki, czy też rosyjski, tak się prezentuje. No i fabrycznie wygląda lepiej. Jest, że tak powiem, zdatny do użytku. <laughs> Następnie mamy pięćset pięćdziesiąt sześć X I, czy też X I, albo pięćset pięćdziesiąt sześć jedenaście. Nie wiem, jak powinno się... Powiedzmy, że będę czytał X I, czyli X oraz I. Nie X I, tylko pięćset pięćdziesiąt sześć X I. Dobra, a po odnowieniu wygląda jak po odnowieniu. Mamy tutaj napis, albo raczej wytłoczenie, a nie napis. P T S S coś i pięćdziesiąt sześć. Dobra. Dalej mamy A K dwanaście.
Kto grał w Call of Duty Advanced Warfare, Ghosts, Battlefield cztery, to tą broń kojarzy. Bardzo przyjemny karabin. Według mnie, jeśli chodzi o Battlefielda cztery, przyznam wam się szczerze, dla mnie najlepsza broń w całej grze. Nie ma. Po prostu w, je, w Battlefieldzie cztery uważam, nie ma broni lepszej niż A K dwanaście. Możecie się nie zgadzać, mam to w dupie. Ale dla mnie A K dwanaście w Battlefieldzie cztery jest bezkonkurencyjny. Następnie mamy A U G A trzy. Jedna z odmian owego k-, k-, karabinu A U G. Właściwie jedna z wielu wersji owego karabinu. Całkiem ładny, muszę przyznać. Taki, powiedziałbym nawet, że ten wygląd tej broni jest taki nawet nieładny, nawet taki bardzo elegancki jest. O! To jest dobre słowo, jest taki elegancki. Dalej mamy osiemset pięć Bren A dwa. Pewnie gracze <clears throat> Call of Duty Ghosts pamiętają ten karabin. Znany jako trzy osiemset pięć, bo tak. trzy oś-, mamy tutaj nawet napis wytłoczony trzy osiemset pięć Bren. To jest ten, tak, to jest ten karabin, moi drodzy. W Ghostach, moim zdaniem, również jeden. Powiedziałbym, że jeśli chodzi o Call of Duty Ghosts, ten karabin mógłby rywalizować z A K dwanaście. Dalej mamy G dwa, <clears throat> czyli mamy tutaj Famasa w wersji G dwa, francuski. Widać mocno po przejściach jest ten karabin, ale teraz jak z fabryki. Bardzo piękny, bardzo ładny. Następnie mamy L osiemdziesiąt pięć A dwa, czyli Brytola. Również może od razu go odnowimy. Taki ładny, żeby był taki piękny, taki ładny. Na amunicję pięć pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć milimetrów NATO. Dalej z kolei mamy R pięć R G P, czyli wersję karabinu Remington M pięć. Odnowimy go, żeby był piękny, ładny jak z fabryki. Trochę nam się zabrudził tutaj w tym boliwijskim powietrzu. Dalej mamy nieśmiertelny karabin, czyli A K czterdzieści siedem.
No właściwie to powinien, powinno się to nazywać A K, no ale jako że twórcy gier nie rozróżniają, nie wiedzą, że A K czterdzieści siedem to był prototyp, a pierwsze A K, które weszło do produkcji, to był, e, to był A K po prostu. Tylko w, w Związku Radzieckim, Rosji i osoby, które ogólnie interesują się bronią, wiedzą, że poprawnie jest A K, a nie A K czterdzieści siedem, no ale tak się przyjęło. To jest, wiecie, podobnie jak mówienie na M P czterdzieści Schmeisser. Przyjęło się w epoce, no i tak lu-, tak ludzie mówią, ale tego nie da się zmienić, ponieważ jest to niewykonalne i tyle. Tak samo jak ludzie na wszystko, co ma rurę i rakietę, mówią bazuka albo R P G. Wiecie, to jest prawie jak próba zawracania kijem Wisły. No. Przyjęło się, nic się z tym nie zrobi. Dalej mamy A C R. Taki również, weźmy go trochę naprawmy. O, bardzo ładny. Czemu? Wait a minute. Masz być czarny, kurwa. No, i teraz wyglądasz zajebiście. Bardzo mnie się podobasz, chuju. Bardzo ładny jesteś. Dalej mamy M cztery A jeden, <clears throat> czyli wers-, jedną z wersji rozwojowych karabinu M szesnaście. Bardzo ładny jest. Trzeba go odświeżyć trochę. O, i teraz jest piękny. Jakiś ty piękny teraz jest. Tylko kurwa mogliby by ci dać, nie wiem, inną lufę. Dalej mamy M K siedemnaście. Czemu ty masz to takie malowanie? Halo? Masz mieć czarne, kurwa. No i teraz piękny jesteś. Karabin Scar H. Odnówmy, belgijski. Ba, ba, ba. Taki ładny, jakiś ty piękny, kurwa jest. Dalej mamy T A R dwadzieścia jeden, czyli Izraelczyka. Taki ładny. Ładny też powiedziałbym nawet jest elegancki wręcz. Co prawda nie aż tak jak A U G A trzy z tej gry, ale też bardzo niezły. <clears throat> Dobra. Dalej mamy legendarne już wersje. Mamy tutaj jego A K czterdzieści siedem, czyli mamy A K z lunetą I jakąś taśmą na kolbie. Właśnie taśmą. Jakąś sz-, bardziej szmatą. Bo wiadomo, nic nie dodaje broni uroku jak szmata na kolbie. <laughs> Dalej jest jej A K czterdzieści siedem, czyli mamy A K, takie różowe, z magazynkiem bębnowym, różowym. Co ciekawe, ma takie, ma też drewniany chwyt. Następnie mamy El Comandante. Mamy tutaj... Co to kurwa jest? To jest chyba... To jest Bren. Tak jest, to jest Bren, ale nie mylić mi Brena, tego brytyjskiego Brena, Brena z czeskim Brenem. Bo to są dwie zupełnie inne bronie. Bo czeski Bren to jest karabin szturmowy, a brytyjski Bren to jest ręczny karabin maszynowy. Dalej mamy M cztery jeden Tactical, czyli ta-, tactical, taktyczny. Tutaj mamy chwyt przedni, jakiś celownik typu A C O G i żeby nie było tak różowo, mamy jakąś szmatę na rękojeści i jakąś taśmę na kolbie. Tak, żeby było bardziej zajebiście. No i oczywiście ujebany kurzem, piachem, błotem. Tak wiecie, żeby kurwa nie mógł strzelać. Dalej mamy Ritmo, czyli mamy A K dwanaście z celownikiem i granatnikiem G P dwadzieścia pięć. To chociaż tutaj, jak widzicie, też mamy napis granatnik na gra-, granatnik, na co jest granatnik? Wiadomo kurwa, że na granaty. Na co myśleliście? Na grzyby? czterdzieści milimetrów W O G dwadzieścia pięć na G P dwadzieścia pięć. O, proszę bardzo, nawet w środku jest, jest już gotowy grzybek do posadzenia. Ktoś by chciał grzyba? Nie? Szkoda. Rozdaję za darmo. Dalej mamy G trzydzieści sześć C. Czemu to ja w ogóle mam jakieś części? Halo. Tu wejdź do sklepu, aby odblokować ten przedmiot. Chyba cię pokurwiło, chuju. Nie będę nic kupował, kurwa. Tu w ogóle pozwólcie, że sobie odhaczę. No. Aha. G trzydzieści sześć C, czyli młodsza siostra karabinu G trzydzieści sześć. Pierwszy raz wystąpi w Call of Duty cztery Modern Warfare i jest to broń startowa w Call of Duty cztery Modern Warfare. Odnówmy ten karabin, żeby wyglądał bardziej zajebiście. No i wygląda bardziej zajebiście. Jakiś ty kurwa piękny. Ach, ten niemiecki sznyt. Jeszcze brakuje, żeby tu w grze się pojawił S T G czterdzieści cztery i będę kurwa zadowolony.
Dalej mamy A K dwanaście G R Network, czyli, e, po prostu A K dwanaście z dodanym kolimatorem i ujebanym malowaniem Ghost Recon Network. Jakaś aplikacja chyba towarzysz-, towarzysząca do Ghost Recon Wildlands. Dalej mamy L V, L V O A C Division, czyli mamy po prostu karabinek w barwach z pierwszego The Division. Mamy tutaj chwyt przedni i chyba tyle. Bardzo ładnie. Dalej ZIG pięćset pięćdziesiąt sześć Lama. Taki pozłacany, z optyką typu A C O G. Taki pozłacany, ale na matowo. Żeby, wiecie, było bardziej zajebiście. Dalej jest G R F S A C R. Czyli mamy tutaj A C R z optyką hybrydową, czyli celownik holograficzny plus z optyką powiększającą <clears throat> razy dwa. Mamy też chwyt pionowy oraz jakiś laser. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kara sekcję karabinów szturmowych. W sumie wiecie co zrobię? A kurwa, wyposażę się w P czterysta szesnaście, a co kurwa? A co, wezmę kurwa ten karabin, będę zajebisty. A co się będę kurwa ograniczał? <laughs> No, to tyle w tym materiale i została nam do przerobienia ostatnia sekcja. Tyle, do następnego, trzymajcie się, pa pa.